W Kurierze wracamy do ostatnich nawałnic. Ulewa nie oszczędziła Opolskiego Ośrodka Hodowli Zarodowej w Głogówku. Na szczęście dzięki poświęceniu i wielogodzinnej pracy załogi oraz strażaków OSP uratowano wszystkie zwierzęta, ale usuwanie szkód i sprzątanie trwają do dzisiaj. Henryk Wawer.
Zalała wszystkie obory. Wielka woda przeszła przez stanowiska zwierząt i wypłukała z nich obornik oraz gnojowice. Zalała także ważne dla ośrodka obiekty.
Mieliśmy problemy największe w suszarni, gdzie zostały podtopione hale. Też część zboża no, jest już tak jakby nadaje się do wyrzucenia, bo zostało podtopione. Też infrastruktura, jeżeli chodzi o na naszej suszarni, praktycznie cała została zalana. Do godzin rannych pracowały tam straże i wypompowały wodę z naszych obiektów. Na reszcie obiektów, które mamy, no to pracowali też zootechnicy, no i sprzątali, można powiedzieć, skutki powodzi.
Woda była wszędzie. Pracownicy w pierwszej kolejności zajęli się zwierzętami.
Pracownicy stanęli na wysokości zadania, szybko żeśmy uprzątnęli skutki tej ulewy. No były pozatykane studzienki kanalizacyjne.
Dla załogi OHZ była to groźna sytuacja i zagrożenie większe jak w czasie powodzi stulecia.
Strach był, bo przy takich piorunach i przy takich wiatrach, no to wiadomo, no budynki jeszcze w wodzie, no budynki nie są niezniszczalne. Wiadomo, że zawsze istnieje ryzyko czy porażenia piorunem, czy no uszkodzenia budynków i wtedy wiadomo, że zwierzęta też są zagrożone.
Jak to powiedzieć? Jedna powódź żem już przeżył w 97, 6, 7 roku, nie? To była największa. A teraz co się zdarzyło, to trudno do opisywania to jest. To nie idzie tego zrobić tak w słowach, nie? Ilość wody była tak masa, że tego nie idzie określić, nie? Bo jak się kran, no, kurek odkręci, to leci woda. <clears throat> A to było tak, że no, pół metra tak do kolan to wszystko poszło.
W oborach po kilkudziesięciu godzinach sprzątania jest już porządek. Wydaje się, że minął także stres zwierząt. Udrożniona została kanalizacja, ale usuwanie obornika i odpadów jeszcze potrwa dobrych kilka godzin.